Zielonym do góry. W Dąbrowskim Lesie zorganizowana została akcja rodzinnego sadzenia lasu. Wydarzenie było również okazją do uczczenia wyjątkowych rocznic.
Przede wszystkim mamy niesamowitą okazję do świętowania, bo 50 lat funkcjonowania gminy Dąbrowa i 30-lecie istnienia Nadleśnictwa Opole. To wydarzenie jest ściśle związane z nazwą i genezą powstania właśnie naszej gminy. Chcieliśmy uczcić to właśnie w sposób naturalny, w szacunku do przyrody, w partnerstwie właśnie z nadleśnictwem postanowiliśmy takie wydarzenie stworzyć, Zielonym do góry, w którym zaprosiliśmy wszystkie rodziny z gminy Dąbrowa, ale przede wszystkim też sołtysów, radnych i moich urzędników.
Licznie zgromadzeni mieszkańcy z niecierpliwością czekali na pierwsze wbicie szpadla. Pod czujnym okiem leśników mieli możliwość zasadzenia drzew na wcześniej przygotowanym terenie.
Sadzimy na powierzchni pozrębowej. Zrąb został wycięty rok wcześniej. W tym momencie już jest powierzchnia uprzątnięta, przygotowana do odnowienia. Została zaorana jakby takim frezem. Są wyrwane pasy, w których będziemy sadzić. Powierzchnia, w której sadzimy, jest ogrodzona, bo będziemy sadzić sadzonki dębu i buka. Też żeby, ogrodzimy to po to, żeby jelenie i sarny, których mamy tutaj bardzo dużo, żeby tych sadzonek po prostu nie zniszczyły, nie zjadły po prostu.
Chętnych do sadzenia lasu nie brakowało. Mieszkańcy mieli okazję realnie wpłynąć na otaczający ich ekosystem oraz zadbać o lepszy świat dla swoich najbliższych.
Czasem nie zastanawiamy się nad tym, co się dzieje do nas dookoła, ale kiedy się pojawia informacja o takiej akcji Zielonym do góry, od razu pojawia się w naszej głowie chęć, żeby faktycznie też w tym uczestniczyć, pomyśleć o tym, że robimy to nie tylko dla siebie, tylko również dla naszych pokoleń, czyli dla młodszych dzieci i stąd ta decyzja, że jesteśmy tu wszyscy razem.
Oprócz odgórnie zorganizowanych akcji istnieje możliwość współpracy z nadleśnictwem na własną rękę. Każdy chętny do sadzenia lasów może zgłosić się do oddziału w swoim regionie.
Wiosna i jesień to są pory, w których leśnicy sadzą nowe pokolenie lasu. Każde nadleśnictwo w tym czasie jest otwarte na to, żeby zadzwonić, porozmawiać i czy indywidualnie, czy grupowo, szkoły, zakłady pracy, stowarzyszenia różne mogą się zgłosić i chętnie przyjmujemy po to, żeby umożliwić ludziom zrobienie czegoś, co jest pewnego rodzaju normatywem.
Podczas akcji Zielonym do góry zasadzono 4,5 tysiąca drzew. Tak wysoki wynik nie zostałby uzyskany, gdyby nie zaangażowanie wszystkich przybyłych. Pamiątkowa tablica oraz drzewa zasadzone przez mieszkańców przez długie lata będą przywoływały wspomnienia z tego wyjątkowego dnia.